Szanowni Państwo, witam w Królewskiej Pracowni Polonistycznej Chorzowskiego Słowaka. W tym przedświątecznym, wielkanocnym czasie. Szanowni przyjaciele Chorzowskiego Słowaka, przyjaciele naszej kawiarenki literackiej, no i wszyscy ci z Państwa, którzy przestrzeń tej pracowni wpisali w swoją biografię naukową, pedagogiczną. Witam również naszych przyjaciół, których spotykamy na szlakach polonistycznych wędrowań, wędrowań do źródeł miejsc rodzinnych twórców literatury polskiej. Razem z Kawiarenką Literacką chciałbym Państwu złożyć szczególne życzenia wielkanocne. Zespół Kawiarenki przygotował pisankę wielkanocną. Ten wyśpiewany tekst, nasz dokument, zapis nutowy kompozycji Testamentu Juliusza Słowackiego do muzyki Krzysztofa Domogały. Proszę Państwa, ten zapis towarzyszy nam od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. I właśnie w tym roku kolejna Wielkanoc i jako wielkanocną pisankę chcielibyśmy, żebyście Państwo posłuchali naszego testamentu. Szczególny to również jest czas. Wielkanoc, a potem rocznica śmierci Juliusza Słowackiego. Jednocześnie wspomnienie, tak patrząc na y, szafę ze starodrukami, z tomikami pełnymi książek i autografami autorów, są wśród nich tomy, które podpisał i dedykował kawiarence literackiej Adam Zagajewski. Dwa spotkania w tej pracowni, dwa magiczne wieczory z poezją i z osobą Adama Zagajewskiego. To pozostaje w pamięci I to było również przeżyciem naszej, naszej kawiarenki. Testament funkcjonuje nie tylko w chorzowskim Słowaku jako pieśń kultowa, ale od nas przejęli ją uczniowie z liceów słowackiego w całej Polsce. Śpiewany jest w Krzemieńcu, Tarnopolu, we Lwowie. Śpiewa młodzież w Gimnazjum Polskim w czeskim Cieszynie. I cieszymy się, że wersję, którą Państwo dzisiaj zobaczycie, wzbogacili swoim udziałem właśnie bardowie z Krzemieńca, z czeskiego Cieszyna, no i bardowie Kawiarenki Literackiej, bardowie, którzy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku śpiewali Testament, będąc w zespole Kawiarenki. Przegląd pokoleniowy wykonawców, niezwykłe wspomnienie, no i dokument związku i emocji, jakie wiążemy z naszą pieśnią kultową. Za sprawą najstarszych, stażem oczywiście artystycznym, naszych bardów, kompozytora Krzysia Domagały i pana Jarka Kuraka, pana Aleksandra Sikory, pana Sebastiana Dudka i pana Macieja Burzyka, narodził się pandemiczny testament. Nagrany wiosną, późną wiosną dwudziestego roku, towarzyszy nam w tym czasie pandemii i tym testamentem obdarowujemy naszych przyjaciół. I to jest właśnie nasza wielkanocna pisanka wraz z życzeniami dobrych, spokojnych, zdrowych świąt Wielkiej Nocy i aby ten testament był taką również chwilą refleksji w tym wielkanocnym czasie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.